Już, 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 zatrzymuj tą karetkę. Dobra, dobra, jechałam najszybciej jak tylko mogłam. Jezu, ona, dobra, ona już, ona już zemdlała, ja z nią jadę naprawdę na górę, bo, bo zaraz będzie nie do odratowania. Dobra, dobra, to ja, y, ja tutaj będę, y, sprawdzę nagrania z kamer, ale po co? Dobra, nieważne, po prostu sprawdzam. No dobra, no to ja z nią jadę na to piętro, bo naprawdę, Boże, jej już cała głowa prawie wykrwawiła. Dobra, jedziemy na to pierwsze piętro. Musimy jej zrobić bardzo skomplikowaną operację, bo naprawdę jak ona spadła z jakiejś takiej wysokości, gdzieś tu mniej więcej, ym, no na głowę jeszcze. O, cześć Stefan. No siema, siema. Ym, no właśnie tutaj czekałem na was. Ym, no właśnie jak ona spadła z takiej wysokości, no to jeszcze na głowę i ten, no to jakby to jest bardzo niebezpieczne. Ale co jest niebezpieczne? W ogóle co, co robimy? No bo przypuszczam, że w jej mózgu będzie jakiś krwiak czy coś, nie wiem. W ogóle... Dobra, serce jej na razie dobrze bije, także no. Ale co się stało? No bo ona jechała taką kolejką w tym, ym, no w Energylandii, no. Ym, no i jakby ona spadła, bo ym, pasy się jej nie trzymały, bo nie było dostosowane do niej, z jakiejś takiej wysokości, jak tu jest ta lampa, spadła na głowę i jeszcze się tak odwróciła i tak nogą ten, przynajmniej tak z opowieści. Aha, no dobra. Y, no to jak, y, jak operujemy? Y, po pierwsze to my musimy maseczki założyć. Chodź, Stefan, chodź. Ale to szybko trzeba. No tak, tak szybko, także ja się jeszcze przebiorę, żeby się nie pobrudzić. No i chodź. Dobra, ym, tutaj masz y, zastrzyk. Dobra, znieczulenie, bo wiesz, jakby ona zemdlała, ale no może się przebudzić. No, no, wiem, wiem. Ym, kroplówkę podstaw, Stefan, kroplówkę. Ym, no dobra. Kroplówka. Damy za pawilona. No tak, dobra, jest kroplówka. Ym, podaj mi szkło powiększające. Tak, tak, proszę, tu jest. Mhm, mhm, bardzo interesujące. Ale co ty oglądasz? No, oglądam jej głowę. Aha. Dobra, y, trzeba szyć. Podaj mi ten, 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 ten. Kurde, nie ma narzędzi do szycia. Dobra, podaj mi pensetę. Masz. To są szczypce, Stefan. Oj, sorry. Ale nie ma tu pensety. No to daj mi to. Jest penseta, tu leży. Aha. Jezu.
Dobra, okej. Operujemy. Nic się takiego nie powinno dziać. Czekaj, to ja zmienię tutaj. No dobra, i już będzie to. Hmm, mhm. Kolejna szczepionka. Mama, mama, szybko chodź. Wchodzimy. Czekaj, Hania, czekaj, czekaj. Ile tu jest ludzi? Matko jedyna. Oh my god. Nie no, dobrze, że przynajmniej są miejsca siedzące, ale my tutaj przecież będziemy wieczność siedzieć. No dokładnie. Dobra, wez- wezmę numerek. Tak, tak, proszę tam wziąć numerek. No proszę pana, mówię panu, że potrzebuję tabletki na ból głowy. No ale ja tutaj nie mam tabletek na ból głowy, proszę panią. Ja nie wiem, gdzie są te tabletki. Ja tutaj pierwszy dzień dopiero jestem. Dobra, wezmę numerek. Numerek osiem mamy. No a ile jest? No dopiero trzy. O Jezu, a ta kolejka się rusza tak wolno, że my tutaj przecież wyjdziemy. No, jak już dawno będzie ona spała i w ogóle. No może nie aż tak. Dobra, co za bezsensowny szpital, nawet tutaj tabletek na ból głowy nie mają, idę stąd. Dzień dobry, chciałabym kupić szkła do okularów. Yy... Ym, yy, szkła do okularów. Hmm. O! I proszę bardzo. Jakieś dziwne to szkło. No, to takie, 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 takie. A państwo są tym, ym, no, okulistą? Y, nie, nie, my tutaj ym, y, szpitalem jesteśmy. Aha, no to ja chyba pomyliłam, to przepraszam, to ja wyrzucam ten numerek w takim razie. Do widzenia. No widzenia, widzenia. Jak ta kolejka się wolno rusza. Haniu, cierpliwości. Już jest numerek pięć. Jeszcze tylko trzy numerki. O Jezus. Haniu, no co? Dzień dobry. Dzień dobry. Ja przyszłem żonę odwiedzić. Y, y, a żona co? Co? Co się jej stało? No ostatnio urodziła bobaska takiego słodkiego, no i przyszłem ją odwiedzić. Y, na drugie piętro chyba mam jechać, z tego co wiem, nie wiem.
Ym, chyba, do, chyba tak. No dobrze, no to zatem ja tam jadę. Mogę wywalić numerek? Y, tak, tak. Dobrze, dobrze. To jeszcze kupię żonie jakieś kwiatki w sklepiku. O, róża, tak, idealne róża. I jeszcze coś do jedzenia. Może jabłuszko. O tak, jabłuszko. Halo, za to trzeba zapłacić. A, Jezus, jestem złodziejem. Halo, proszę zapłacić za zakupy. A, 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 jestem złodziejem! Ukradłem coś! A, a, nie wiem, co mam zrobić! Pomocy! Halo, proszę najpierw zapłacić na, za zakupy! No przecież panu mówię. A, pomocy, pomocy! Ja nic nie zrobiłem! Nie, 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 nie jestem złodziejem! A! Proszę się odsunąć. Ja chcę, ja chcę zapalić znicz na grobie mojego ojca, znaczy mojego dziadka. A, jestem złodziejem! A! No proszę się zatrzymać! Mówię panu, żebyś, żeby pan zapłacił. A, uciekam! Uciekam! Ja nic nie ukradłem! A! Nie no, ja to chyba na policję muszę zgłosić, bo naprawdę to się już robi takie absurdalne. Ci ludzie w tych czasach są tacy głupi. Ja mu mówię, że on nie zapłacił, to on biega jak jakiś opętany i a, jestem złodziejem, jestem złodziejem. No naprawdę, to chyba na policję trzeba zgłosić. Co te telefony z tymi ludźmi robią? Osiem! No nareszcie my! Haniu, no co? Dzień dobry, dziecko. Dzień dobry, my mamy numerek osiem. No wiem przecież. Ym, Haniu, odsuń się. Nie, to ja mówię, mamo, ty się odsuń. Dzień dobry, ja, bym, ja przyszłam, chcę odwiedzić moją koleżankę, bo ona wypadła z rollercoastera. No i z takiej atrakcji w Energylandii, yy, bo jej się pasy nie trzymały. W sumie to to jest moja wina. No bo ja ją tam pchałam, no ale już trudno. Haniu, może ja to powiem. Nie no, mamo, mówię ci, odsuń się! No dobra, chodźcie dziewczynki, może sobie usiądziemy. O, książka do matematyki, mam taką samą. O, nie ta. Mam taką samą. Pokaż. Kobieto, to nie jest matematyka, to jest ta przyroda, o robalach się tu uczysz. A, no tak. Tu jest matma. Patrz. Dwa plus dwa to cztery. No, ciekawe. A patrz, a taki robak się nazywa glizda. No i, i ja bym chciała ją odwiedzić, bo ona teraz chyba po operacji jest, tak mi się wydaje, ale nie wiem. No i patrz, jakie fajne. No super, i takie wyjaśnienia. Dziewczynki, co tam czytacie? Ja czytam matematykę, a ja o robakach. Wiedziała pani?
Że istnieje coś takiego jak wsza? Y, tak, wiedziałam. A wiedziała pani, że istnieje coś takiego jak owsik? Ja kiedyś miałam owsiki. Patrz, a to jest kleszcz. Fuj, jaki ohydny. Do dupy się komuś wbił chyba. No dziewczynki, ja nie wiem, czy to są książki dla waszego tematu, bo wiecie, przyroda dopiero w czwartej klasie jest. No wie, a dopiero w przedszkolu. No wiemy, wiemy. Zobaczy pani. Patrz, patrzcie. Proszę pani, proszę zobaczyć, jak ten, ym, jak ten kleszcz się komuś wbił chyba do tyłka. Tak mi się coś wydaje. Ech, ech, ech. Wiecie co? Może ja wam włączę bajki. Nie, nie, nie musi pani. No dobrze. Masz teraz, ty sobie poczytaj. O! Książka o koronawirusie. Matko, co oni mają w tym szpitalu? No dobrze, no to musisz jechać na piętro numer dwa. Dobrze, dziękuję. Załoga! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jedziemy na piętro numer dwa. Odkładajcie tę książkę, co wy matmę czytacie. Chodźcie, idziemy na górę. Ja prowadzę, bo ja wiem gdzie. No dobrze, Haniu. Zaczekajcie na nas. No chodźmy już, chodźmy, chodź mamo, chodź. Już, już, już. Kochani, nie można tak wchodzić do gabinetu kogoś. Zapukaj. No dobra. Nie no, pyszny ten lód, pyszny. Mm, pyszny, pyszny. Mm, pycha. No kto tu się tak dobija, no? Loda nie można w spokoju zjeść. Proszę! Dzień dobry. Haniu, dzień dobry. Ym, no dzień dobry, dzień dobry. Czego pani chce? Y, no, chciałabym odwiedzić ym, kole, y, cu, znaczy koleżankę mojej córki, w sensie moja córka by chciała odwiedzić. Tak, to ja, proszę mi natychmiast gadać, gdzie ona leży. Nie pyskuj, mała, bo nigdzie nie pójdziesz. Poza tym pani wie, jak pani zagłusza moją prywatność. Yy, no, ale przecież zapukaliśmy. Hello? No tak, no ale ja sobie siedzę w spokoju i jem loda, a pani mi tu puka. <laughs> Naprawdę, co za bezczelność!
Ta pielęgniarka jest chyba gorsza od tej, co była wcześniej. No, nie mówię do ciebie, tylko do widzów. Aha. Naprawdę. I pe- m- y, oczywiście ja tej pielęg... jakby ta pielęg... tą pielęgniarkę pewnie znacie z historyjki, jak mama rodziła Kubę. Mm, no wiecie, którą, no chyba że nie oglądaliście, no to radzę nadrobić. Link macie w opisie, bo nie chce mi się opowiadać. Ym, no i tam była taka pielęgniarka, no i y, takie dwie dziewczynki, Wera i y, jakaś tam druga, Natalka chyba, jakoś tak, nie wiem. Ym, one, jakby to powiedzieć, ym, no podmieniły krem na taki y, łagodzący, wiecie, te bóle, te skurcze i w ogóle, na taki krem na zaparcia dla małych dzieci. No i ta mama od, ta, y, od rodzinki, która ogólnie jest y, no, y, na tym kanale taką główną rodzinką, jak jeszcze wtedy była inna, no bo jak wiecie, moja rodzinka, y, znaczy rodzinka miała, tam rodzinka miała metamorfozę. Ym, no i teraz inaczej wygląda. Wygląda dokładnie tak. Tutaj Wam się wyświetli gdzieś zdjęcie, a tutaj Wam się wyświetli zdjęcie, jak wyglądała kiedyś. Ym, tak. Ym, no i ym, ogólnie y, oni, one tak y, tam pielęgniarkę i w ogóle i było wszystko na nią, no i ją wywalili z tej pracy, a ona była taka strasznie wredna i taka niemiła, naprawdę. Obejrzcie sobie ten film. Jak już mówiłam, link macie w opisie, bo nie chce mi się tłumaczyć i opowiadać, bo wiecie, bo to by zajęło połowę filmu w ogóle. Ym, no i już ym, wracamy do historyjki. No dobrze. Imię i nazwisko. Y, Sandra y, Pajachowska. Pajachowska jak pajac. Dobrze, dobrze, już szukam. Mhm. Aha, faktycznie. Sala dwa B. Tutaj obok, za drzwiami. Dobrze, bardzo dziękuję. Jeszcze my. Sandra! O. Cześć, Hania. Jak ty wyglądasz? Jak pacan. No wiem. Haniu. Możemy iść porysować? No dobrze, idźcie.
No nie odwijają się te rysunki, coś, czekaj. Dobra, porysuję sobie. No. No fajnie. Ech. Mamo, no zostaw nas samemu. My tutaj teraz prowadzimy rozmowę ta, w cztery oczy, no już nie macie. Wiesz co? Ja w sumie nie żałuję tego pojechania na tej kolejce. No ale żałujesz, że spadłam? No tak, no tego żałuję. Biedna ty. W ogóle co ci zrobili tamten? No operację miałam i tutaj są moje kule. Poczekaj, powinnam wstać. Ała, moje nogi. A co ty, co ty sobie zrobiłaś w ogóle? No miałam tam wtrząs mózgu, miałam rozwaloną głowę, no i mam ym, jedną nogę zwichniętą, ale ty masz czkawkę. No wiem. Ym, jedną nogę mam zwichniętą, a jedną mam złamaną w dwóch miejscach. Oj, no to poważnie. No. Ale ja się nie przejmuję, bo wiesz, w tym szpitalu jest taka wredna, okropna i taka arogancka pielęgniarka, no i lekarka. Tak, tak, to pewnie ta, która jadła loda tutaj obok ma gabinet, tak? Tak. No i ja na niej będę robiła pranki. Jak ty mnie będziesz odwiedzać, to możemy robić razem na niej pranki. Mhm, zgadzam się. Tak. Teraz muszę zjeść tą tabletkę, ale ona jest taka ohydna, naprawdę. Już jadłam jedną, ale jak byłam w narkozie. No ale coś tam czułam, bo już się y, budziłam, tylko byłam taka, uuu, wiesz, nie wiedziałam, gdzie jestem. No, no wiem, wiem, ja też kiedyś byłam poddana narkozie, ale to było jak miałam wycinane migdałki. Mhm. No to jest moja pierwsza operacja w życiu ogólnie. I co, nie było tak źle, no nie? No nie, nie było. Poczekaj, pokażę ci, co ja, ym, jak ja jem tą tabletkę. Tylko muszę usiąść, no bo muszę mieć wolne ręce. Podasz mi to, piciu? Tak, tak, masz. Oczywiście to jest zwykła woda, a ja nienawidzę zwykłej wody. Zwykle piję tym barki. No dobra, no to jem. Fuj. No domyślam się, daj. A to po co ci to to? A to jakby mi powietrza zabrakło, to ja tutaj sobie to zakładam najczęściej na noc. Aha. No, te, te urodziny trochę okropnie się skończyły moim zdaniem. Ej, a twoja mama ma tu telefon? Ym...
Nie, a co? A może pojechać po twój tabl- po tablet do domu? Twój albo jakiś tam komputer czy coś? Ale po co? No obejrzeli, obejrzelibyśmy tutaj sobie w dwójkę Charliego i fabrykę czekolady. Co ty na to? Hm, w sumie fajny pomysł. Mamo, chodź tu na chwilę! Haniu, nie krzycz tak, nie musicie słyszeć cały szpital. No tak, no ale jakbym powiedziała cicho, to ty byś nie usłyszała, bo jesteś głucha. Haniu, no co? Mogłabyś pojechać po tablet do domu, ale po co wam tablet? No bo chcielibyśmy obejrzeć fabrykę czekolady. Nie, nie ma opcji, nigdzie nie jadę, nie zostawię was samych. No prosimy, mamo, ciociu, prosimy, już się ściemniło. Prosimy, prosimy. No dobra, już nie róbcie tych maślanych oczek, pojadę po ten tablet. Jej! Dziękuję, mamo, jesteś najlepsza. No proszę, proszę, ale zachowujcie się dobrze. Dobrze, mamusiu. No dobra, no to idę po ten tablet. No dobra, idę. Och. Dobra, idę po ten tablet. Zamknę drzwi na wszelki wypadek. No idę po ten tablet. Gdzie ona ma ten tablet? Matko, jaki syf na tej półce, naprawdę. O, tu jest. No dobra, zaniosę im to. Okej, jeśli wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! Do następnego filmiku!